Hej, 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 z tej strony MiqT, witam was w kolejnej bitwie. Dzisiaj mamy przyjemność przedstawić wam Jadwiga, ach Jadwiga, Jadźka E-100, niszczyciel czołgów niemiecki 10 tieru. Bohaterem jest Diamencik, którego będziemy szlifować, Betonow. Jak już mówiłem, nasz bohater jedzie na TDK 10 tieru. Jedzie środkiem, czyli pierwszy ruch bardzo dobry, podjechanie kawałek do przodu, ustawienie się tutaj na górce i celowanie w przyjeżdżające pojazdy. Jest tylko jeden problem, aby w nie trafić, ktoś musi je zaświecić. A jak widać, drużyna nie bardzo popisała się instynktem, część pojechała na lewo, część pojechała na prawo. Dosyć spore siły pojechały w miasto, ciężkie czołgi to dobrze. To E75 na środku, po lewej stronie nie wiem co robi, ale niech już niech jedzie. Betonow postanowił trochę podjechać do przodu. Teraz może mu T44 wyjedzie. Jaćka jest bardzo potężnym czołgiem. Wyposażona w działo 17 cm, pak 46, jeden pocisk to jest średnio ponad 1000 uszkodzeń, 1050. Tak samo oczywiście na złocie. HEki to już 1400, poważne uderzenie. Penetracja odpowiednio 299, 420 i 85. Tutaj piękny strzał w ten T44. Nie wiem, jak on był widoczny, czy to wina mojej powtórki. W każdym razie dostał za całe HP. Śliczny strzał, 1200 życia poszło na raz. No oczywiście <laughs> zdziwiony, ale no, trudno się dziwić. Jaćka E-100 oraz Godzilla to są dwa czołgi, które potrafią zdjąć, nie mówię na magazynek, na strzał, bo na magazynek to wafel to oczywiście to jest inna historia. Jak widzicie, Jaćka bardzo ładnie odbija.
250 z przodu, 120 z boku, 150 z tyłu. To są bardzo fajne wyniki, jeśli chodzi o parametry pancerza. Na razie Betonow schował się bardzo dobrze, schował się za kamieniem. Nie ma co się wychylać niepotrzebnie, tym bardziej, że jest sam na środku. Obie strony są pokryte w pełni, środek w ogóle zostaje pod kontrolą Betonowa. Teraz będzie starał się strzelić coś z miasta. Może jakiś niefrasobliwy wróg wyjedzie. Tutaj miał kawałek E5, ale wątpię, żeby trafił z takiej odległości. Tutaj strzał oczywiście na ślepo już Betonowa, który już tam dawno nie stoi w tym miejscu. Ale niech chłopaki próbują. Przycelowanie. A jednak weszło, no proszę bardzo, kolejny frag na koncie. Dwa strzały i ponad 1600 obrażeń. No to się nazywa potęga tego działa. Teraz spokojnie powinien podjechać do przodu, ale nie za mocno, żeby go nie wyświecili chłopaki po lewej, bo prawdopodobnie coś stoi na środku i może w niego strzelać. Miasto, jak widać, ciężko się broni. Przewaga wrogów jest dużo większa. Teraz żółwik zszedł na strzał. No nie, no ten tydek to jest potęga nasz. No, Betonow może się wykazać zarówno umiejętnościami, jak i możliwością czołgu. Tutaj celowanie, tutaj chyba błąd powtórki podejrzewam, bo powtórka była z poprzedniej wersji niż ja mam. Ewentualnie tak dokładnie, to był błąd powtórki, tutaj wszystko było powinno być widoczne. Niestety Betonow nie trafia. Piździk leci do miasta, które praktycznie padło, esetka tylko je broni. Lewa strona przepuszowała i przejechała przez wąskie gardło. Mają tam tylko obiekta. W mieście STI, T54 i coś z tyłu. Jakiś ciężki czołg. Nie widzę na mapie niestety. Plus jeszcze Aufpanther. Esetka dzielnie się broni. Ale ta walka jest jałowa niestety. Chyba przegra. Chyba padnie. Zbyt dużo przeciwników naraz. Tak jak mówiłem, esetka pada. Piździk leci w samobójczym rajdzie przez środek miasta. Szkoda, no to jest głupia myśl. No, kolega by się przydał bardziej świecąc nawet wyjeżdżających z tego miasta niż tak raszować. Tutaj Aufpanterka, ale uciekła, ale może wróci. O, tutaj się bardzo, bardzo mi się podobało zachowanie Betonowa. Nie strzelał na pałę, żeby nie tracić pocisku. Tutaj odbija się RHM, który w tej chwili zajeżdża Betonowa. Pakuje się swoim delikatnym ciałkiem w potężne, bydlęce ciało Jaćki. Tak go spycha bez problemu. Strzał. <laughs> I RHM schodzi. <laughs> No nie wiem, no cóż, <clears throat> kolega próbował, teraz dostaje Betonow troszeczkę batów, uszkodzone działo, które szybko naprawia. T54 zbytnio, zbytnio zaszalał.
Tutaj, no, może być problem, bo teraz skręt od STI może dostać bardzo łatwo w tyłek albo w bok. Na szczęście STI chyba przestało strzelać. Teraz delikatnie wyjechanie, pilnowanie wyjazdu. Jest TP4. Będzie ukarany? Niestety pudło, przymierzenie kiepskie, ale to raz na jakiś czas się każdemu zdarzy. Ja sam miewam takie kiksy. Betonow się świeci. Zaraz może dostać strzał od STI, który stoi z tyłu. Na szczęście kamień w miarę go chroni. Ta kopułka wcale też nie jest jakaś miękka. Niestety zostaje. Jednak zostaje, a to było strzał od arty tym razem. Panterka właśnie rozwala naszą artę. Dwóch towarzyszy Betonowa stoi w bazie przeciwnika, ale nie kapują jeszcze. Dopiero teraz zaczęli kapować. A reszty nie ma. Został sam Betonow i dwóch kolegów z drużyny. A naprzeciwko jeden Aufpanter, który właśnie kapuje naszą bazę. T54, który zmierza mu pomóc. I po lewej powinien jeszcze się chować gdzieś STI. Z tyłu gdzieś jeszcze arta stoi. Betonow śmiało wyjeżdża na to T54. Jeżeli stanie dobrze, będzie miał możliwość odbicia. Tutaj strzał, nie wiadomo skąd to było. Chyba arta już jest po drugiej stronie miasta. Betonow zdejmuje T54. Super, została tylko Aufpanterka, która mało mu zrobi. Teraz może spokojnie załadować dokładnie przodem do przeciwnika, przodem, żeby go tylko nie zajechał. W razie czego można go wypchnąć. Tutaj Panterka próbuje cokolwiek zrobić, ale nie idzie jej. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, przeładowanie, strzał i Panterka schodzi. Szósty frag, ponad 5000 obrażeń. Teraz pora zająć się artą, która prawdopodobnie gdzieś czai się za miastem już po stronie zielonej bazy. STI jedzie dekapować bazę. Raczej nasze T69 dużo nie ma z nim szans. Może trochę się pobronić, ale cóż, Betonow leci z pomocą. Nie mógł wcześniej, ponieważ tutaj miał pełne ręce roboty z dwoma przeciwnikami, a nawet z trzema. Jak widać, STI na upartego jest na strzał od esetki. Tutaj słuszna decyzja, nie ma co się pchać, spokojnie, wycofajmy, poczekajmy na przeciwnika w bazie. Pamiętajmy, że mają jeszcze artylerię, która potrafi krwi napsuć. To już jednak jest ósmy tier, więc te strzały są potężniejsze. Tutaj ostrzeżenie drużyny, że będzie czekał w bazie na przeciwników. Ładne zachowanie. Liczy się ze zdaniem drużyny. To fajnie, to mi się podoba. Jeszcze bym po drodze rozjechać ten domek, bo oczywiście nikt go nie ruszył. Chyba tak zrobi. Kolejny plus. Pamiętajcie, zawsze rozjeżdżajcie ten składzik. To jest kolejna... No teraz jak weszła nowa wersja gry, można przez ten składzik strzelać i trafiać przeciwnika, ale co z tego, skoro czasami też może to nie przejść. Lepiej to rozwalić, żeby przeciwnik nie miał zawczasu gdzie się schować.
Betonow zajmuje miejsce przy prawej skale. Będzie miał zarówno przestrzał na prawo, jakby ktoś chciał jechać tym bagienkiem. Pamiętajcie, że w tym miejscu jest troszeczkę gorszy grunt i czołgi wolniej jadą. Ewentualnie szybko się odwróci na lewo i zdejmie czołgi, które będą poruszały się albo rushem ścieżką wzdłuż linii A, albo wzdłuż linii 4, które przejadą wzdłuż grani. Teraz chwila oczekiwania, odsapnięcia, przemyślenie wszystkiego, co by to dalej zrobić. Jeszcze ma 11 pocisków przeciwpancernych oraz 4 hajki. Jak widać, Betonow nie wozi w ogóle pocisków premium. I może lepiej. To, co ma, często wystarcza, żeby przebijać pancerze. No prawie 300 penetracji to nie jest kij dmuchał. No jeszcze chwila wyczekiwania. Zobaczmy, czy ktoś się pojawi. 6 fragów. Ponad 5000 uszkodzeń. Betonow zrobił lwią część roboty, jeśli chodzi o drużynę. Przeciwna drużyna, no tak się rozłożyło w miarę porówno. Jeśli chodzi o obrażenia, jest STI. Szybkie wycelowanie. Jeszcze elegancko podjechał, zdejmuje STI, ten się odbija jeszcze od Betonowa. Arta trafia tuż za nim. Teraz fartowny strzał. Już wiadomo, że bardzo możliwe, ja bym widziałem po rozbryzgu, że bardzo możliwe, że Arta właśnie już stoi, już jest pod bazą tak naprawdę. Sprytne zachowanie. <laughs> Tutaj delikatna próba perswazji na Artę. Oczywiście ta odpowiada negatywnie na zaczepki <laughs> na zaczepki Betonowa. Wątpię, żeby jechała tak samo jak STI. Betonow może tam zająć ewentualne miejsce. No tutaj ja bym pojechał bardziej na lewo jednak. Ale z drugiej strony adrenalina robi swoje. Już nieraz miałem taką bitwę, że byłem sam na paru przeciwników albo sam na sam z jednym przeciwnikiem. I to myślenie wcale nie jest takie szybkie, jak się wam wydaje teraz, jak ten filmik oglądacie, że mówicie, a tu bym pojechał tak, tu bym pojechał tak. Człowiek wtedy inaczej zupełnie myśli, myśli szybko i nie zawsze logicznie. Więc to człowiek trzeba jednak uważać. Wyczekanie na artę. No teraz kto będzie miał słabsze nerwy? Czy Arta postanowi zabójczym rushem ruszyć na Jadwigę, która ma 1200 ponad HP, czy wyczeka na ewentualny remis?
Na upartego mogłaby przyjąć, jeśli by się okazało, że Betonow pojedzie troszeczkę dalej, Arta może szybko pojechać na bazę i przejąć ją. Wtedy dodatkowo będzie miała specjalny medal, już nie pamiętam, jak on się nazywa. To jest medal za to, że przyjmiemy wrogą bazę i nie będziemy wykryci przez całą bitwę. Sam osobiście go nie mam. Chciałem go zrobić na piździku, którego wywalili niedawno Wargaming T50-2. Jeden z lepszych, moim zdaniem, lightów, jakie były w grze. Jest i Arta, nie wytrzymała. Betonow delikatnie się cofnął, obraca się na nią, ta go jeszcze nie widzi. Będzie strzał. Niestety pudło. Oj, to podejrzewam, że teraz Betonow miał już pełne portki. Po tym strzale dziwnie, że jeszcze go Arta nie widziała, bo po wystrzale z takiej armaty powinien się świecić jak choinka na Boże Narodzenie. Teraz został dopiero wykryty, Arta celuje. Znów robi to samo. Arta nie trafia. Czy będzie strzał końcowy? Tak, dokładnie. 400 obrażeń. Brawo, Betonow. Śliczne zachowanie. Diamencik uważam za oszlifowany, jeśli chodzi o bitwę z Jaćką. Koniecznie wyślij mi coś jeszcze. Na razie zobaczymy, co zdziałałeś w tej bitwie. Szybkie podsumowanie. Betonow zdobył Radleya Waltersa i Top Gun. Gratulacje, diamenciku. Oby tak dalej. Oraz Steel Walla. No ale te brytyjskie, te niemieckie czołgi 10 tieru zazwyczaj <laughs> te Steel Walle szybko zdobywają. Są bardzo dobrze opancerzone. Brutto 50 tysięcy, ponad 50 600, 2300 expa na czysto. Ten exp to 1158, więc nie jest źle. Ponad 6000 obrażeń, 6300, no to jak ktoś zrobi 5000, to jest dobrze, więc jak widać, Betonow, postarałeś się. 8 fragów, stąd Radley-Walters. 12 razy wystrzelił, z czego 8 trafił. Tam chyba były dwa kalafiorki i dwa raczej nie wiem, czy były jakieś nieprzebicia. Raczej to były strzały niecelne. Ale statystyka strzałów dobra, więc wszystko na plus. Na czysto, a sam otrzymał 14 strzałów, z tego 4 go spenetrowało, 2 splasze, czyli 2 razy arta chciała mu dopiec, 10 bez penetracji. Odbił ponad prawie 6000 damage'a, bardzo fajny wynik. Jak widać, czołg w dobrych rękach potrafi nawet na siebie zarobić. 13 tysięcy na czysto. Bez konta premium, z tego co widzę. Więc zacny wynik, zacny wynik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kolejny diament uważam za oszlifowany, a przynajmniej nadszlifowany. Mam nadzieję, Betonów, jak mówiłem przed tymi tablicami końcowymi, że mi coś jeszcze wyślesz. Na pewno to pokażę. A Wam dziękuję serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.